Dobra. Jesteśmy już w tym głównym chodniku prowadzącym w dół. No bo gdzie by to mogło inaczej prowadzić? Po lewej resztki oświetlenia, kabli oświetlających, albo też zasilających, ponieważ tam na dole mieliśmy stację pomp, która odpompowywała wodę właśnie z Dawida. No. Tu nam się dopiero korytarz zapada pod stromym kątem. Jak tam z wodą?
No, na razie jest okej.
Lepiej się tu nigdzie nie potknąć. Chodnik niewysoki, ma no może z 1,5 metra wysokości.
Zostawiam ci statyw.
Co mówisz?
Mówię, że zostawiam statyw i sam spróbuję tak.
Dobra. Uch.
Dobra.
Tu gdzie stoisz, była stacja pomp właśnie.
No.
Za tobą, tu były stałe pompy.
No widać tą podstawę.
No. Dobra, ja zarzucę linę. Tyle, nie?
Będzie łatwiej potem wejść, nie?
No, dobra.
Dobra, ja jestem już na miejscu. Tutaj mieliśmy stację pomp, która usuwała wodę z Dawida. Nawet mam tutaj podstawy po tych pompach, ale zostały one zabrane przez złomiarzy. Tutaj do pokonania był taki stromy próg, widać jeszcze fragmenty rur kamionkowych, z którymi ta woda była odpompowana tam na górę. Dobra, my schodzimy tam na dół. Ja tylko najpierw się przebiorę. Tam mamy zalaną część, tam niektórzy sobie nurkowali, pływali pontonem, bo jak widać, albo i tego nie widać, tam w prawej części gdzie świecę, dalej są komory. Tam przed nami też widać ścianę. Gdybyśmy rozkuli tą ścianę, to tam dalej się ciągnęły korytarze Dawida. My udajemy się tam, a więc do tej części już też typu właśnie wydobywczej. <clears throat> Podejrzewam, jeżeli tam nie będzie cugu, że tak powiem, to zapalimy sobie lampę wskaźnikową. No i dobra, do zobaczenia za chwilę. Dobra, znajdujemy się już w głównym chodniku wydobywczym. Filip dzierży lampę wskaźnikową. Jak widać, jeszcze się napali, pali. O. To, po czym my idziemy, to obecnie jest tak naprawdę strop, który się obwalił. Tu mam metalowe szyny, które ten strop kiedyś trzymały, ale to wszystko nie wytrzymało obciążenia i po prostu runęło. Także będziemy się poruszać bardzo ostrożnie, żeby tutaj w nic nie uderzyć. To fajnie wygląda, widziałeś?
Co? No, węgiel.
Węgiel, ale to te, że tak powiem, kołki. Cio?
Dobrze.
Nie, tylko mówię, bo słychać takie dziwne, wiesz, odgłosy.
No.
Jakby to skały, że tak powiem, pracowały.
Nie, to coś kapie chyba.
Taką mam nadzieję, że to jednak...
Nie, no. Konkretnie.
Konkretnie?
Masz, o, starą instalację elektryczną.
No w sumie z tych sztolni, które odwiedziliśmy, to ta jest taka chyba najgorsza pod stanem technicznym. Podejrzewam, że gorsza niż ta Silver Lodge.
Się.
O kurde.
Zanurkujemy zaraz.
Długo się to tak ciągnie, mając sufit na tym, od razu nad głową. Tam po lewej.
Nie, kawałek.
Czyli to spodnie buty.
Mhm.
Dobra.
Ale siarkowodór czuć.
No trochę tej obudowy sobie tam na tym dnie leży, więc... Wiesz.
Tak, zanurkuję.
No teraz ja już czuję siarkowodór. Dobra, przebiorę się i idziemy dalej. Słuchajcie, sprawa wygląda w ten sposób, że po dotarciu do tej prawej komory, a następnie po pokonaniu zawału, pojawił się problem. A mianowicie dosyć głęboka woda, na której dnie zalegało pełno obudowy górniczej. Nad głową zaś mieliśmy ogromny fragment skalny, który był bardzo spękany, a w dodatku Filipowi przedarły się wodery. No to też, że tak powiem, eksploracja w jedną osobę w takim obiekcie, jakim jest kopalnia węgla, była kopalnia węgla, po prostu nie wchodzi w grę. Także postanowiliśmy po prostu zawrócić. Z relacji, które czytałem, z tego co pamiętam, ta sztolnia ciągła się pewnie przez jakieś około 100 metrów, następnie była już tak bardzo mocno zalana, że spodnie buty nie dałyby rady. I po prostu myślimy, że nie warto ryzykować, dlatego też odpuszczamy, wychodzimy na powierzchnię, no i po prostu na tym kończymy. Także do kolejnego.